Siemano. Zadanie dwudzieste czwarte, matura podstawowa i pierwsze zadanie otwarte na tym arkuszu, które będziemy sobie rozwiązywali. No i praktycznie standardowa kwestia, rozwiąż nierówność i mamy nierówność kwadratową i od razu wjeżdża protip dla Was. Warto sobie to zapisać, zrobić tatuaż gdzieś, że praktycznie każdą nierówność będziemy rozpatrywali w oparciu o rysunek poglądowy. I tutaj będzie dokładnie tak samo. Czyli będziemy chcieli zastanowić się, jak właściwie wygląda wyrażenie, z którym mamy do czynienia. No i tutaj każdy z Was powinien już na tym etapie wiedzieć, że będzie to parabola. Parabola. I taką parabolę będziemy musieli sobie narysować względem zera. Względem zera oznacza względem osi x, ponieważ wartość y na osi x wynosi dokładnie zero. Tutaj jest zero, tu jest jeden, tu jest minus dwa na przykład i tak dalej. No a zatem przepiszmy sobie tę nierówność. trzy x do kwadratu minus dziesięć x dodać trzy ma być mniejsze równe zero. I tutaj są sprzeczki między niektórymi nauczycielami. Oczywiście można się ze mną nie zgadzać, każdy może mieć swoje zdanie, nie każdy musi mieć rację. Pierwszy krok, przyrównujemy to do zera. Żeby zrobić ten rysunek, to ja będę potrzebował wiedzieć, kiedy ta parabola mi się zeruje. I żeby to ustalić, to muszę ustalić miejsca zerowe. A miejsca zerowe to są takie elementy, które ja otrzymuję z rozwiązania równania. Czyli z, z nierównością nie mam jak zdobyć rozwiązań równania. Także no, będąc czepialskim, ta linijka musi się pojawić. No i teraz, doskonale na pewno wiecie, nauczyli Was w szkole, a jeżeli tego nie zrobili, to naprawdę szkoda, że parametry A B C naszej funkcji naprawdę warto wypisać. Bo teraz jak będziemy liczyli wszystkie te rzeczy na początek trójkąt, Wzór na trójkąt to b kwadrat minus cztery a c. No to teraz będziemy musieli podstawiać te nasze parametry A B C w wielu miejscach. I naprawdę szkoda by było, żebyś, drogi uczniu, podstawił różne parametry w różnych miejscach. Także o wiele lepiej, jeżeli ty sobie je wypiszesz i będziesz z tych miejsc już teraz z nich zawsze korzystał. No i obliczmy sobie, co nam tutaj wychodzi. To jest sto odjąć trzydzieści sześć, czyli sześćdziesiąt cztery. No i teraz musimy policzyć pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z sześćdziesięciu czterech, czyli osiem. I tyle. Daj znać w komentarzu, czy potrafisz rozwiązywać nierówności kwadratowe i równania kwadratowe, bo jestem ciekaw, jak bardzo jest potrzebny taki film instruktażowy A B C funkcji kwadratowej i wcale nie chodzi tutaj o parametry A B C, tylko o co tu w ogóle chodzi. Ale mam nadzieję, że większość, która pisze maturę, ogarnia. Idziemy dalej. Mamy pierwiastek z delty, możemy policzyć x jeden. Wzór na x jeden wygląda w ten sposób, czyli będziemy mieli dziesięć, dodać osiem, podzielone na sześć, to się równa osiemnaście na sześć, czyli trzy, oraz x dwa, którego wzór wygląda w ten sposób. I uzyskamy dziesięć minus osiem na sześć, a to się równa dwie szóste, czyli jedna trzecia. No i udało nam się narysować, wróć, napisać rozwiązania x jeden i x dwa, a zatem teraz mogę narysować oś x-ów i te pierwiastki, czyli rozwiązania, zaznaczyć. Najpierw wjeżdża jedna trzecia, potem wjeżdża trójeczka. I to, co teraz będziemy musieli sobie, na co musimy zerknąć, to jest to miejsce. Musimy ustalić parametr a. Parametr a jest trójeczką, czyli a jest większe od zera i w takim razie nasza parabola wygląda w ten sposób. Jej ramiona są skierowane ku górze, to jest bardzo ważne. I teraz cofamy się do zadania. Mamy ustalić, kiedy ta parabola jest mniejsza od zera. I tutaj wiem, że często macie problem, jak to zrobić i podajecie jakieś dziwne odpowiedzi. To pamiętajcie, że tutaj chodzi o oś Y. My nie wiemy właściwie, nie interesuje nas dokładnie, gdzie ta oś Y jest. No w naszym przypadku byłaby gdzieś tutaj, bo gdzieś tutaj byłoby zero, ale nie ma to do nas znaczenia. Znaczenie ma to, jak wyrażają się wartości na osi Y. I te wartości tu są dodatnie, tu są ujemne. Czyli ona po prostu działa tak jak termometr. Tu mogło być na przykład pięć stopni, tu minus siedem, ok?
No i teraz jeszcze raz wracając do tego zadania. Nasze wartości mają być mniejsze od zera. Mniejsze od zera, a zatem no mniejsze od zera, czyli na minusie. I część ujemną mamy pod osią x-ów, to jest część ujemna. I teraz musimy jedynie odpowiedzieć, czyli dla jakich x-ów ja uzyskuję te wartości ujemne. No zobaczcie, te uzyskuję dla tego x-a, te uzyskuję dla tego x-a, tutaj te uzyskuję dla tego x-a. No czy już na pewno widzicie, że dla wszystkich x-ów tego przedziału, czyli od jednej trzeciej do trzech. Możecie mi też dać znać w komentarzach, jak Wam idą przedziały, czy są z tym problemy, czy też taki filmik fajnie jakby się na kanale pojawił, co i jak, jeżeli chodzi o przedziały. No i teraz jeszcze musimy te przedziały odpowiednio zamknąć. I tu też zawsze musimy spojrzeć na naszą nierówność. Ona ma być ostra, czyli ma być większe lub równe zero, a zatem nasz przedział jest przedziałem zamkniętym. I tyle. To, na co jeszcze zwrócę uwagę, to jest pytanie. Rozwiąż nierówność, nic więcej od nas nie chcą. Rozwiązanie podane, x należy do przedziału od jednej trzeciej do trójki, obustronnie zamknięte są te wartości. No i wydaje mi się, że jeżeli chodzi o to zadanie, to wszystko. Daj znać w komentarzach, czy są takie zadania proste, czy to były darmowe dwa punkty, czy sprawiłyby Ci problemy. A póki co trzymajcie się, na razie.